ASAP, ASAP, ASAP. Nowości na 2026 rok. Bartosz Baran, zwany ojcem, menadżer Petzl Technical Institute. Witam Was w kolejnej odsłonie Akademii Wertykalnej AMC. Jak widzicie, najnowsza odsłona przyrządu autoasekuracyjnego ASAP jest tutaj najmniejsza, najszczuplejsza, najchudsza i najzgrabniejsza. Przyrząd autoasekuracyjny ASAP musi być użytkowany z dedykowanymi absorberami energii, ASAP-sorberami. ASAP-sorbery mogą być połączone z przyrządem ASAP za pomocą karabinków w wersji międzynarodowej za pomocą karabinka BMD, a w wersji europejskiej za pomocą karabinka OK Triac Lock.